Siemka, z tej strony Saju i dzisiaj opowiem wam o tym, jakimi postaciami grać, by wygrywanie meczów było zdecydowanie łatwiejsze. Ostatnio głównie braliśmy pod uwagę granie solo, a dzisiaj skupimy się na grze, jak i doborze postaci stricte pod grę drużynową. Dobrze zbalansowany zespół oraz odpowiednio dobrani agenci, w zależności od mapy oraz stylu gry, mogą naprawdę ułatwić rozgrywkę. Oto przed wami Valorant Meta. Numerem 1 jest oczywiście stale i praktycznie nieprzerwanie Sage. Dlaczego? Na to pytanie myślę, że znajdziecie odpowiedź w moim przedstawieniu postaci agentki Sage oraz w odcinku o top 5 agentów pod solo wbijanie rangi. Sage jest po prostu uniwersalną postacią, która jest samowystarczalna oraz przydatna zarówno w ofensywie, jak i defensywie. Co więcej, posiada unikalną w skali gry umiejętność leczenia innych graczy. Sage będzie jedną z najlepszych agentek w Valorancie tak długo, aż Riot Games nie zdecyduje się dodać do gry jakiejś alternatywy w postaci innego healera. Na drugim miejscu znajduje się Brimstone, który również znalazł się na naszym kanale dwa razy, podczas gościnnego występu Izaka i w ostatnim materiale na temat najlepszych agentów do solo kolejki. Bohater ten posiada najlepsze smoki w grze, które niejednokrotnie pozwolą wam wygrać rundę. Możliwość odcięcia danej części mapy jest niesamowicie istotna w grze takiej jak Valorant. Co więcej, Ultimate Brimstone'a jest banalny, a zarazem bardzo mocny. Ostatni na podium jest nie kto inny, tylko Breach. Jest to bardzo ciężki do opanowania agent, który do wykorzystania jego pełni potencjału wymaga dobrej gry drużynowej. Umiejętności Breacha są bardzo silne, ale działają najlepiej, jeżeli są używane w sposób taki, by to kompani Breacha zdobywali fragi. Dlaczego? Wszystkie animacje związane z jego umiejętnościami są bardzo długie, przez co używanie ich pod siebie, by zaraz po nich piknąć przeciwnika, jest nieco ryzykowne. Co innego, jeżeli na przykład użyjemy flasha Breacha w taki sposób, by nasz kolega wykończył oślepionego wroga. Teraz przejdziemy do postaci, które są o jeden poziom niżej od tych wcześniej wymienionych. Pierwszą z nich jest Cypher, który wraz z rozwojem gry staje się coraz to słabszy i słabszy. Powodem tego jest fakt, iż gracze z biegiem czasu powoli nauczyli się wszystkich miejsc, gdzie Cypher kładzie swoje pułapki oraz kamerę. Nadal jest on w stanie spowolnić rush przeciwnego zespołu, ale nie z taką skutecznością jak w przeszłości. Mimo wszystko agent ten jest nadal bardzo mocny, nie tylko w obronie, ale nawet i w ofensywie. Odpowiednie rozłożenie pułapek bez problemu powstrzyma flanki przeciwnego zespołu, przez co będziecie mogli skupić się stricte na ataku, a nie na ciągłym sprawdzaniu swoich pleców. Kolejnym agentem jest inicjator Sowa. Postać ta potrafi jak żadna inna dostarczyć pożytecznych informacji swojemu zespołowi na temat przeciwników. Z biegiem czasu gracze nauczyli się jednak, gdzie Sowa rzuca swoje strzałki zwiadowcze, także nie jest on tak silny jak wcześniej.
Mimo wszystko, posiadanie go na mapie takiej jak Ascent czy Haven będzie niesłychanie pomocne. Porozmawiajmy teraz o Omenie, który wraz z rozwojem gry wspinał się w szczeblach Valorant mety. Początkowo był on bardzo mocnym agentem, jednak z czasem ludzie nauczyli się kontrolować jego umiejętności. Jednakże po odpowiednich buffach i zbalansowaniu okazało się, że znowu wraca do łask. Zasięg jego umiejętności jest obecnie niewiarygodnie duży. Omen jest postacią, która potrafi wzbudzić zamęt i strach w szeregach przeciwników. Granie nim jest przyjemne zarówno w defensywie, jak i ofensywie. Phoenix zamyka nam zbiór agentów z tego oto poziomu. Nagrałem o nim specjalny odcinek wraz ze świeżo upieczonym zawodnikiem G2, Patitkiem. Koniecznie sprawdźcie ten materiał. Znajdziecie w nim wszelkie informacje, które potwierdzą, iż Phoenix po prostu zasługuje, by znaleźć się dokładnie w tym miejscu na naszej liście. W skrócie, jest on samowystarczalnym agentem, który posiada wachlarz umiejętności pozwalający mu na zdobywanie ogromnej liczby fragów. Teraz zejdziemy o poziom niżej. Znajdziecie tutaj agentów, którzy są zdecydowanie bardziej sytuacyjni od tych wymienionych wcześniej. Będą oni przeznaczeni stricte pod daną mapę, dany styl gry lub typ gracza. Zacznijmy więc od Raze. Dlaczego najlepsza bohaterka pod granie solo znajduje się tak nisko? Ponieważ nie jest ona w stanie dać nic drużynie poza fragami. Na mapach takich jak Split czy Bind, czyli mapach, które są zdecydowanie bardziej ciasne od pozostałych, Raze może być bardzo dobrym wyborem, ponieważ zgarnianie wielu killi za pomocą jej umiejętności jest tutaj stosunkowo proste. Następna w kolejce jest Jett. To kolejna postać, która jest stworzona do zdobywania fragów. Posiada ona smoki, które są w stanie czasem pomóc drużynie, aczkolwiek z drugiej strony nie działają one przez jakiś dłuższy czas. Agentka ta jest szczególnie mocna na mapie Haven, gdzie może w pełni skorzystać ze swoich umiejętności. Jett jest szczególnie silna, jeżeli gra nią ktoś, kto potrafi zrobić pożytek z karabinu snajperskiego operatora. Granie z nim jednak nie jest takie proste. Ostatnią agentką na tym poziomie jest Reyna. Swego czasu okrzyknięta zbyt OP postacią, z czasem stała się dość przewidywalna i gracze nauczyli się ją kontrować. Jest to kolejny szturmowiec, którego głównym celem jest zdobywanie fragów. W przypadku Reyny jednak wszystkie jej skille oprócz fleszy wymagają zebrania kul duszy, co wiąże się z tym, że jej jedyną formą pomocy dla drużyny jest eliminacja wrogich agentów. Ostatnią postacią, o której dzisiaj wam opowiem, jest Viper, która obecnie znajduje się najniżej w Valorant mecie. Viper to kontroler, czyli typ postaci, który jak najbardziej posiada umiejętności pozwalające jej na pomoc swoim kompanom. Niestety, nie są one wystarczająco mocne czy też łatwe do użycia. Samo nauczenie się tego, jak odpowiednio grać Viper, jest ciężkie, co jeszcze tylko bardziej uprzykrza życie wszystkim tym, którzy próbują nią grać drużynowo. Zanim przejdę do podsumowania, to chciałbym dodać, że na koniec dnia Valorant jest grą typu FPS, w której największe znaczenie ma wasz aim oraz wasze decyzje. Dobór odpowiedniej postaci może wam jedynie pomóc w zwyciężeniu meczu, jednak nie zrobi tego za was. Używanie najlepszych postaci w mecie może ułatwić wam wygrywanie spotkań i wbijanie rangi w Valorancie, ale granie właśnie nimi nie jest wcale konieczne.
Co więcej, wraz z rozwojem gry ludzie starają się być coraz bardziej kreatywni oraz zaskakujący, co często możemy zobaczyć na wszelakich turniejach. Przykładem może być zespół Orgless Redux, którzy podczas jednego z większych wydarzeń esportowych Valorant zagrali na mapie Split bez Sage. Tak czy siak, to była moja lista najlepszych agentów pod grę zespołową. Jestem jednak ciekawy, jaka jest wasza. Koniecznie napiszcie w komentarzu, które postacie według was są najlepsze do gry drużynowej oraz jak według was wygląda aktualnie idealna piątka agentów. Do następnego!